Cześć, witam wszystkich. Moi drodzy, i ponownie muszę Was tutaj poinformować, że linki są w opisie filmu. Czytajcie po prostu opis pod filmem i wszystko będziecie wiedzieli. Gdzie kupywać produkty dla numizmatyków, gdzie jest grupa facebookowa, gdzie jest mój Instagram. No naprawdę, naprawdę, moi drodzy, wystarczy tylko kliknąć pokaż więcej i wszystko tam będziecie mieli. E, widzieliście, moi drodzy, tytuł na dzisiejszy film, taki clickbaitowy, no bo mm, chciałem zwrócić uwagę na ten film. E, jak widzicie, pięć groszy, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty trzeci rok. Zaczniemy, moi drodzy, od danych na tej monety. A więc pięć groszy ma wagę dwa przecinek pięćdziesiąt dziewięć gram. Ale ta waga, proszę pamiętać, że się waha. Najczęściej spotykane wedle pana Hołubskiego waga tej monety to jest dwa sześćdziesiąt, a zdarzają się monety, które ważą dwa pięćdziesiąt siedem do dwa sześćdziesiąt cztery grama. Średnica monety jest to dziewiętnaście i pół milimetra. Moneta jest wykonana z mosiądzu manganowego. Obrzeże rand bok na przemian gładki i ząbkowany, stempel zwykły, moneta obiegowa. Monetę zaprojektowały dwie panie. Awers zaprojektowała pani Stanisława Wątróbska-Flindt, a rewers pani Ewa Tyc-Karpińska. W poprzednim filmie, moi drodzy, mówiłem, że, to znaczy nie mówiłem, tylko że miałem w opisie, że najrzadsza, tak? Chodziło mi, że to jest najrzadsza moneta pięciogroszowa w stanie menniczym, tak, do, do trafienia, gdyż rocznik, moi drodzy, czternasty, pięć groszy z dwa tysiące czternastego roku, wzoru właśnie takiego, z takim orzełkiem. Jest to piętnaście milionów sztuk nakładu, ale tą monetę można nadal bez problemu kupić, tak, kupić na, na wszelkiego rodzaju portalach i nie jest jakoś szczególnie cena wygórowana za ten rocznik. Tu mi chodziło o, przy dziewięćdziesiątym trzecim, że jest to najrzadsza moneta w stanie menniczym, praktycznie niemożliwa do zdobycia z obiegu. No, trochę lat już minęło od dziewięćdziesiątego piątego. Więc moi drodzy, jeszcze opiszmy sobie tak szybciutko. W centralnym punkcie mamy godło, orzeł w koronie. Pod łapą orła z prawej strony znajduje się znak mennicy. Poniżej mamy rok bicia, datę emisyjną i dookoła w legendzie mamy Rzeczpospolita Polska. Na rewersie mamy dużą cyfrę pięć. U góry mamy nazwę, moi drodzy, nominału, groszy, poniżej kompozycja pięciu liści dębu. A ja bym powiedział, że to wygląda bardziej na liście klonu, ale dobra, zostawmy to. Moi drodzy, wielokrotnie powtarzałem, że warto zbierać każde monety i najle- najlepiej mieć je w jak najlepszym stanie. Tak, yy, aktualnie takie pięć groszy można kupić yy, na Allegro w cenach między właśnie siedemdziesiąt osiemdziesiąt złotych za menniczą sztukę. Aczkolwiek yy, czy są mennicze, nie mam pojęcia, yy, gdyż sami widzieliście, co potrafią monety z woreczków menniczych zrobić z zawartością, wyrysować i tak dalej. Ale nie o tym. Rekord cenowy, jaki padł dla tej monety, była to moja licytacja. Teraz Wam pokażę tutaj screeny. Jak widzicie, opis aukcji pięć groszy tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt trzy. Tu mi się y, pięćdziesiątka wtrąciła, chciałem napisać zupełnie co innego, a y, no nie zdążyłem tego po prostu zmienić. N G C M S sześćdziesiąt siedem Max Nota Top Pop. W N G C jest tylko siedem sztuk ogradowanych z taką notą. Jedna sztuka jest za, do zakupienia na kup teraz na Allegro za dwa tysiące złotych. Moi drodzy, aukcja, którą miałem, była to aukcja siedmiodniowa, zaczynała się dwunastego lutego i skończyła się dziewiętnastego lutego w niedzielę.
Kto śledził, ten wie, jaka została osiągnięta cena. Te pieniądze oczywiście już otrzymałem od kupującego, więc do transakcji doszło, tak? Jest sfinalizowana. I moi drodzy, taki slabik z właśnie pięciogroszówką został sprzedany przeze mnie za tysiąc pięćset dwadzieścia jeden złotych. Tyle zapłacił jeden z licytujących, a powiem Wam, że licytowało tą monetę dziesięć osób, gdzie dwie osoby na samym końcu mocno przygrzały. No i jedna z nich właśnie wygrała najrzadszą w stanie menniczym pięciogroszówkę z dziewięćdziesiątego trzeciego roku. Wysoka nota, grading pomógł tej monecie osiągnąć tak wysoką cenę. Także moi drodzy, to będzie na tyle. Oczywiście zapraszam osoby, które oglądają moje filmy, a jeszcze nie subskrybują, do subskrypcji. Was to nic nie kosztuje, mi pomoże w rozwoju kanału, a moim obecnym subskrybentom po prostu chcę podziękować za komentarze, za łapki pod filmami oraz za wsparcie kanału. Także jest to na tyle. Dziękuję. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć.